Ta kurkuma nie jest zwykłą przyprawą, jest to kurkuma, która jest standaryzowana na 96% kurkuminoidów. Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że w momencie, w którym chcemy brać zioła czy suplementy, które działają, jeżeli mamy podaną standaryzację, to jesteśmy pewni, że taka ilość tego składnika aktywnego w tym preparacie jest. Dlatego, że standaryzacja daje nam gwarancję, że niezależnie czy weźmiemy kapsułkę numer 1 czy kapsułkę numer 61, ta ilość składnika aktywnego w tych kapsułkach będzie rozłożona równomiernie. I to jest szalenie ważne, dlatego że jak czasami zbieramy zioła, do czego Was bardzo serdecznie zachęcam, to pytacie się mnie: Asia, a jak te zioła dawkować? A ja mówię, wiesz co, to zależy, czy te zioła rosły na słońcu, czy miały żyzną glebę, w którym okresie roku je zbierałaś, jak je suszyłaś. Przetwarzanie ziół, bo kurkuma jest poniekąd ziołem, bardzo wpływa na ilość składnika aktywnego, czyli tego bioaktywnego, który działa w naszym organizmie. W momencie, w którym nie mamy standaryzacji, to nie wiemy ani jak dawkować, ani ile tego składnika aktywnego tutaj dokładnie jest, musielibyśmy wszystko badać. Dlatego suplementy diety mają pewną przewagę, szczególnie te standaryzowane, ponad zioła, które suszymy, gotujemy, zaparzamy i pijemy. I dlatego warto na tą standaryzację zwracać uwagę. To nie jest wszystko, czasami jakość surowca też stanowi przewagę, bo na przykład w naszym andrografisie jest sporo suplementów na rynku, które też mają 20% andrografioidów, ale nasz andrografis ma też tą całą resztę. Jak to się sprawdza pod takim względem biochemicznym, naukowym? Robi się chromatografię najczęściej, czyli to jest taka metoda rozdziału składników chemicznych w danym preparacie, czyli na przykład w andrograficie. I ta chromatografia pokazuje nam takie piki. A tego składnika aktywnego jest tyle, a tej substancji jest tyle, a tej substancji jest tyle. I sprawdza się, słuchajcie, na wykresie. I dzięki temu chromatografowi, bo tak to się nazywa, możemy określić charakterystykę danego surowca. I tak jest na przykład z andrografisem. Więc substancja aktywna to jest taka pierwsza, najważniejsza informacja, ale potem o jakości całego zioła, całego surowca, całego suplementu diety decydują też inne czynniki. Dlatego na przykład nasz andrografis jest fenomenalny pod tym względem, bo oprócz tego, że mamy tą standaryzację, mamy też jeszcze bardzo dużą ilość różnych innych składników w tym preparacie, które wzmacniają działanie tego najważniejszego biokomponentu. Tyle o kurkumie. Do czego jej używać? Kurkuma to jest takie zioło, które jest naprawdę dość mocno już przebadane. Oprócz tego, że jest przeciwzapalna, przeciwbakteryjna, działa też przeciwdepresyjnie. Kurkuma będzie fenomenalna na wszystkie infekcje pasożytnicze i grzybiczne. Kurkuma będzie cudowna, jeżeli mamy jakiekolwiek infekcje wirusowe, jelitówki. Kurkuma będzie ekstra na podniesienie odporności. Kurkuma jest super, jeżeli są problemy z trawieniem. Także to portfolio problemów może, albo portfolio możliwości, kiedy warto stosować kurkumę, jest ogromne.